Tam, gdzie masz końcówki wyrazów, to yy, spróbuj troszeczkę szybciej ściągać ten dźwięk, dobra? Żeby nie ciągnąć yy, tak długo tej frazy, dobra? Spróbuj włączyć Zosia jeszcze raz. Podeprzyj go nami bardziej. Pamiętaj, żeby otwierać buzię.
Jest, tańczy z wiatrem, śnieżynek chór. Mamy
Dobra, tylko pamiętaj, żeby nie my... Dobra, teraz jak na siebie patrzysz, to jest poprawiłaś. Czyli jest lepiej, dobra? Czyli nie, że me płasko, tylko me, me, luźno, ok?